Witam, witam, kanał Ja Rowerowy i od razu włączamy trasę, bo nie ma na co czekać. Jak widać dzisiaj na czarnym szerszeniu. Dla niewtajemniczonych czarny szerszeń, czyli moja szosa Endurance. Zmiana rowerów, bo poprzedni filmik z Pienin Helga, gravel, a dzisiaj szosa, no bo będzie tylko po asfalcie. Takie ścieżki dzisiaj będą objeżdżane. Bardzo dużo ścieżek rowerowych w okolicach Czorsztyna i Nowego Targu, który też zamierzam dzisiaj odwiedzić na rowerze, ale to później. A teraz wjeżdżam na ścieżkę w prawo i dookoła jeziora jazda, ale muszę włączyć też rundkę. I wybieram Nowy Targ, Czorsztyn, jezioro, czyli to. czterdzieści cztery kilometry pokazuje, metrów przewyższeń pięćset osiemdziesiąt trzy. Także całkiem przyjemna rundka. Godzina dziewiąta rano. Słońce ładnie świeci, niby ciepło, a mnie jest zimno. No, jesteśmy w górach, więc tutaj jest trochę chłodniej. A ja dojeżdżam do jeziora, a ja dojeżdżam w tej chwili do Zalewu Czorsztyńskiego. Jeszcze dwa trzy kilometry i będę na miejscu. To znaczy na początku zalewu. Z prawej strony za tą drogą jest zalew, a tutaj remont mostu. Ruch wahadłowy. Trzeba się będzie jakoś przedostać na drugą stronę. Ale dwa słowa. O, znowu budują most obok. Tam jest zalew. Mała ciekawostka. Zanim powstał zalew i ten most, który teraz jest w remoncie, to wcześniej istniał tutaj z boku, tylko chyba z prawej strony. Tu gdzie teraz budują. Most drewniany. I kiedy rozpoczęto tutaj pracę nad tym zalewem, no to ten most drewniany już w zasadzie nie remontowano. Ale ten most był tak w kiepskim stanie, ten drewniany, że e, kiedy tutaj się jechało autobusem P K S, to wszyscy pasażerowie przed mostem musieli wysiąść. Kierowca sam przejeżdżał na drugą stronę. Pasażerowie przechodzili pieszo przez most i za mostem wsiadali do autobusu z powrotem.
Szybki rzut oka na Tatry i na zalew, którego kiedyś tutaj oczywiście nie było. Płynął tylko sobie Dunajec wzdłuż drogi Nowy Targ Szczawnica, którą często jakiś czas temu mały ja rowerowy przemierzał na tylnej kanapie samochodu Warszawa. Tapicerka była koloru czerwonego, dość miękka. No i patrzył sobie na ten płynący wolno Dunajec, wesoło przy tym merdając małymi, tłustymi nóżkami. Dzisiaj mam szelki i kamera często jest tutaj, bo nie zawsze jest wygodnie w ręce trzymać, ale zatrzymuję się, żeby coś powiedzieć, bo nie wiadomo, jak ten dźwięk się będzie nagrywał. Kiedy wiatr wieje. Ścieżka, jak widać, jest bardzo ładna. Dokładnie dookoła jeziora obiega, z, z pewnym wyjątkiem tam w okolicach Czorsztynu. Ścieżka jest dosyć kręta, więc jeśli chodzi na przykład o rower szosowy, to on tutaj nie jest najwygodniejszym rowerem, dlatego że jest rowerem dość szybkim. A tutaj szybko jeździć raczej nie trzeba, ponieważ no, liczne zakręty, ścieżka dość wąska, barierki i z przeciwka zawsze ktoś może jechać. E, też można oczywiście spotkać pieszych, dzieci, więc trzeba uważać. Dlatego taki trekkingowy rower albo gravel. Tutaj jest wygodniejszym rowerem na pewno, ale na szosie, uważając, też można ładnie tutaj i fajnie przejechać. Całość trasy to około czterdzieści kilometrów, przewyższeń około pięciuset. Są w zasadzie dwa e, takie poważniejsze podjazdy. Gdyby ktoś miał z tym kłopot, zawsze można podejść z rowerem. Czasem droga się rozwidla, tak jak tam. Można jechać prosto górą przez jakiś czas, ale można się też trzymać zalewu. Ja wybieram właśnie tę drugą opcję. Dzisiaj bliżej wody. Na trasie nie brakuje bardzo ładnych miejsc postojowych. Można sobie usiąść, tak jak tutaj na przykład. Napić się, coś zjeść. Generalnie odpocząć. Albo przyjrzeć się wsi, która tu została zalana.
Typowa zabudowa miejscowa, głównie domy drewniane. czterysta domostw, czterysta gospodarstw zostało stąd usuniętych i przeniesionych na wzgórza do Nowego Maniowego. Tu jest jeszcze kościół. Pierwotny plan był taki, żeby ludzi przenieść do Bieszczad. Ale to był krótkotrwały plan, ponieważ no, nikomu się to nie podobało, miejscowym ludziom w ogóle. Pierwsza bateria w kamerze wymieniona. Mam nadzieję, że mi wystarczy baterii, bo ostatnio w Pieninach brakło. Trzy baterie poszły. Dzisiaj też tyle mam. Wracając jednak do tematu. Pierwotny plan był taki, żeby ludzi przenieść do Bieszczad, tych miejscowych, górali do Bieszczad. No to się nie podobało ludziom, więc szybko to ten pomysł upadł. Ciekawostka, na YouTubie znalazłem nawet film z zebrania urzędników z miejscową ludnością początek lat siedemdziesiątych, kiedy właśnie dyskutowano, jak to ma tutaj wszystko wyglądać. No i w dziewięćdziesiątym siódmym roku, co się okazało bardzo pomocne przy tej słynnej powodzi, wykorzystano właśnie ten zalew. W pełni już był zalany do jakby docelowego poziomu. Zalew powstał, elektrownia przy okazji, ścieżka rowerowa. No i my dzisiaj jeździmy tutaj na rowerach. Taka to historia. Dzisiaj bardzo spokojnie, jest czwartek, wszyscy pojechali do Nowego Targu miejscowi na jarmark, prawie wszyscy. Turystów nie ma wielu, bo minąłem do tej pory może czterech rowerzystów. To wszystko. Także warunki idealne. Spokojnie po prostu. Ale od czerwca to się wszystko pewnie zmieni. Wypożyczalnia, wypożyczalnia rowerów elektrycznych. Elektryk też tu fajny rower. Wszystkie rowery są fajne, po prostu. Nie ma niefajnych rowerów. dziesięć złotych miejsce postojowe za cały dzień tuż nad jeziorem. Na ogół ścieżka jest czysta, no chwilami tak jak tutaj jakieś takie kamyczki, trochę opadów z drzew. To nie jest może przyjemne i fajne dla takich cienkich opon, ale nie jest źle. Turystyka kwitnie, jak widać.
Ładny widok mają z tych domków na wodę. I dobrze, że kwitnie. W ogóle jest fajnie, jak w życiu kwitnie. I tak powinno być. Życzmy sobie, żeby wszystko kwitło. Przystań dla łodzi, ale jeszcze niewiele się dzieje. Rano, no i nie sezon, więc tu będzie ruch za miesiąc, dwa. Ale ja wolę być dzisiaj, kiedy nie ma ruchu. Jedziemy dalej, bo dopiero jedna czwarta drogi za nami. Przejechane dwanaście kilometrów, średnia czternaście. Bardzo niska. Czy ja czasem nie mam wyłączonego mimo wszystko, no bo nie da się tu szybko jechać. Człowiek się ciągle zatrzymuje. Czy ja czasem nie mam mimo wszystko mm, autopauzy wyłączonej? Sprawdźmy. Bo no mimo wszystko człowiek się lepiej czuje, kiedy ta średnia jest wyższa. No zgadza się. Więc kiedy stoję, co jest? Kiedy stoję, to mi ubywa. A po co? A teraz już będzie dobrze. Jedziemy. Znów powrót do przeszłości. Pamiętam, był taki skręt, jak się jechało przez Maniowy z Nowego Targu, czyli stamtąd do Szczawnicy, to tu na dnie tego jeziora był skręt dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Jechało się w górę. No ja mam nadzieję, że ja czegoś nie pokręciłem, ale tak mi się to przypomina i wydaje.
No ale ręki bym sobie nie dał uciąć. Chociaż nie, no to tutaj, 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 to ta droga. Jakby ktoś miał wiedzę lepszą niż moja, to piszcie, że się mylę, bo mogę się mylić. Ale raczej nie, tam po prostu się jedzie prosto, pod górę, w prawo i się mija po lewej stronie pomnik Hasiora. Dzwonki. Ulica Przedszkolaków. Świeżo wędzony pstrąg, ale nie dzisiaj. Tawerna Kapitańska. Strzałka do zamku. Taką ścieżką. Przejdziemy się. Zamek tam jest za drzewami. Można też jechać ścieżką naokoło, ale przejdziemy się. A co? Na szczęście mam buty M T B w szosie, więc można chodzić. Turysto, powierzamy opiekę Tobie nad jednym z najpiękniejszych zakątków w Europie. Zgadza się. Chodziło się po tych pienińskich lasach. Tak one właśnie wyglądają. Odsyłam tutaj tak sympatycznie do poprzedniego filmiku, na którym jechałem rowerem z Czorsztyna do Szczawnicy wzdłuż przełomu Dunajca. Przed nami zamek czorsztyński, w zasadzie ruiny. Zamek stary, gotycki z trzynastego wieku. Dużo przeszedł w historii, więc wygląda jak wygląda. W przeszłości była to warownia graniczna po stronie polskiej. Zamek w Niedzicy był już za granicą po stronie węgierskiej. Zgadza się, wiek trzynasty czternasty. Drony zabronione. Dlatego nie mam drona. Nie używam. Nie idę dalej, bo tam są piesi. Ja z rowerem. Nie mam linki. Zapomniałem. Jedziemy dalej. Dzisiaj powietrze czystsze niż ostatnio i lepiej widać Tatry.
Dwa złote. Nie mam dwóch złotych. Nic nie widzę. Ciemno. Bez dwóch złotych ciemno. Przed oczami. Oscypki z bacówki. Bierzemy. Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Świeżutkie te oscypki?
Są, mam tutaj takie w lodówce, no.
To fajnie. To takiego ze dwa bym chciał wziąć.
Ile wziąć jedno?
Nagram wasze ceny. Zachęcę turystów. W przyszłym tygodniu będzie kolejka. Elegancko. Stoliczek mamy. Rower jest gdzie postawić. Tylko nie leć. Szalony ty. Tu będzie lepiej.
Trasa objazdowa dookoła Zalewu Czorsztyńskiego dobiega końca. Wyszło czterdzieści kilometrów. Zależy oczywiście, gdzie się stoi. Ja muszę jeszcze doliczyć ze cztery kilometry, bo trochę dalej stanąłem. Bardzo przyjemna trasa. E, trasa urozmaicona wbrew pozorom. Zwłaszcza ta strona niedzicka. Od strony zamku w Niedzicy jest bardziej taka góra, dół, góra, dół. Ta od strony Czorsztyna jest bardziej płaska. Za wyjątkiem e, okolic zamku czorsztyńskiego. Ale bardzo przyjemnie się jedzie, jeżeli dla kogoś byłoby za ciężko, można sobie po prostu rower podprowadzić. Widoki znakomite, panoramy fantastyczne. Warto tu przyjechać. Idą wakacje, przyjeżdżajcie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Oglądajcie kanał Ja Rowerowy oczywiście.